Firmy technologiczne mają dziś za dużo władzy.
Nie wiem.
Europa spóźniła się z rewolucją chmurową.
Tak.
Microsoft ma większy wpływ na rzeczywistość cyfrową Europy niż Komisja Europejska.
Nie.
Europejska strategia cyfrowa faktycznie uwzględnia tylko interesy instytucji, nie obywateli.
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie ani tak, ani nie.
Zwykły użytkownik Microsoft wie, gdzie dokładnie są przechowywane jego dane.
Tak.
Unia Europejska potrzebuje własnej, europejskiej chmury, niezależnej od amerykańskich gigantów.
No i tu odpowiedź znowu musi być złożona, <laughs> bo, a, a więc nie, nie powiem, ze względu na miejsce, w, w firmę, w której pracuję, nie mogę <laughs> odpowiedzieć tak zupełnie wprost, ale na pewno wrócimy do tego tematu, co to może oznaczać.
Bez współpracy z Big Tech Europa nie zbuduje konkurencyjnej gospodarki.
Tak.
Użytkownicy coraz rzadziej zastanawiają się, się, gdzie trafiają ich dane.
Nie odpowiedziałbym nie tak zupełnie bez zastanowienia się. Myślę, że zastanawiają się, choć może nie wszyscy.